On nie powie ci tego wprost, nie przyzna, że myśli o tobie non-stop, ale zobaczysz to w drobnych rzeczach, w tym jak nagle porzuca pewność w głosie i zaczyna słuchać ciszej, uważniej, jakby każde twoje słowo było cieniem, który prowadzi go przez niewidzialny korytarz jego własnych emocji. Zobaczysz to w spojrzeniu, które ucieka i wraca szybciej niż powinno, w dłoni, która drży przez ułamek sekundy. Gdy naprawdę czegoś chce, a boi się to wziąć, w milczeniu, które nie jest pustką, tylko przepełnieniem, bo w nim za dużo się dzieje, by dało się to wypowiedzieć. Zakochany mężczyzna często milknie, bo jego emocje są zbyt głębokie, by je ubrać w słowa. W jego wewnętrznym języku uczucie to napięcie między pragnieniem a kontrolą, między potrzebą bliskości a lękiem, że jeśli ją dopuści, straci siebie. Czasem nie potrafi się przyznać nawet przed samym sobą, że to już nie tylko fascynacja, tylko coś, co dotyka jego duszy, coś, co przestawia wewnętrzne akcenty. Carl Jung powiedział: nieświadomość mężczyzny zakochuje się szybciej niż jego ego i właśnie dlatego on jeszcze nie rozumie, co się z nim dzieje, ale jego ciało już wie, bo ciało nie kłamie, łapie krótszy oddech, wybiera inne słowa, szuka twojej obecności nawet wtedy, gdy udaje, że mu to obojętne, i to jest moment, w którym zobaczysz prawdę, nie w deklaracjach, tylko w spójności drobnych gestów. Nie w wielkich słowach, tylko w tym, jak staje się obecny. Gdy inni się spiesza. W tym filmie zobaczysz, jak naprawdę czuje zakochany mężczyzna. Zobaczysz drogę od niepokoju do decyzji, od chaosu do spokoju, nie w słowach, ale w jego duszy. A jeśli chcesz usłyszeć ją do końca, zostaw łapkę w górę, udostępnij ten film komuś, kto musi to usłyszeć i napisz w komentarzu: chcę zrozumieć miłość głębiej, bo kiedy zaczynasz rozumieć jego ciszę, zaczynasz słyszeć miłość, która dopiero się rodzi, a wszystko, co wydarzy się dalej, będzie tylko potwierdzeniem tego, co już przeczuwasz, że on czuje inaczej niż myślisz, lecz dokładnie tak, jak trzeba, by to było prawdziwe. Zakochanie to nie tylko emocja, to proces, który uruchamia ciało, umysł i duszę jednocześnie. W jego mózgu zaczyna się rewolucja biochemiczna, dopamina podnosi euforię i napędza motywację, dlatego nagle chce być lepszy, lepiej wyglądać, bardziej działać, noradrenalina podkręca czujność i skupienie, dlatego pamięta szczegóły, które powiedziałaś mimochodem. Spadek serotoniny wyjaśnia dziwne napięcie i natrętne myśli, a oksytocyna oraz wazopresyna budują torowisko przywiązania, zmieniając zwykłą bliskość w potrzebę stałej obecności. To dlatego potrafi jechać godzinę tylko po to, by zobaczyć cię na 5 minut. Ale biologia to dopiero początek, bo pod spodem włącza się psychika z całym swoim systemem bezpieczeństwa. Ciało krzyczy idź, ego mówi uważaj, układ limbiczny pcha do doświadczenia, a kora przedczołowa próbuje to zmapować. Dlatego zakochanie wygląda jak walka i jednocześnie jak przebudzenie. Jego serce przyspiesza, myśli biegną w jednym kierunku, a zaraz obok pojawia się lęk.
że ten ogień zgaśnie. Różnica między pożądaniem a zakochaniem staje się tu widoczna jak linia światła na granicy nocy i dnia. Pożądanie chce posiadać i brać, zakochanie chce zrozumieć i spotkać, fascynacja przyciąga wzrokiem i wyobraźnią. Zakochanie dotyka duszy i zmienia to, jak mężczyzna definiuje siebie. Dlatego w jego zachowaniu pojawia się ambiwalencja. Jedna część chce natychmiast i bez hamulców. Druga mówi zwolnij i sprawdź. W neurobiologii mówimy o błędach predykcji i nowości. Nowy bodziec o wysokiej wartości emocjonalnej tworzy silny sygnał dopaminowy, ale psychologiczny strażnik tożsamości sprawdza, czy ten bodziec jest bezpieczny, stąd jego chwilowe wycofania, pauzy, testy rzeczywistości. Pod spodem działa hipokamp, który wiąże wspomnienia z emocją. Dlatego twoja piosenka staje się kotwicą, a twoje perfumy ścieżką pamięci. Ciało mi skanuje zagrożenie i mówi: uważaj, kiedy czułość staje się zbyt intensywna, a jednocześnie neurony lustrzane uczą go twojej emocjonalnej mapy. Dlatego po krótkim czasie wie, kiedy potrzebujesz bliskości, choć nie prosisz, kiedy dystansu, choć nic nie mówisz. Jeśli dodasz do tego poliwagalną regulację, zobaczysz, jak jego układ nerwowy szuka tonu bezpieczeństwa, barwy twojego głosu, rytmu oddechu, który uspokaja. To dlatego przy tobie potrafi odpuścić napięcie, którego nie zdejmuje na siłowni. Dochodzi jeszcze teoria przywiązania, która tłumaczy jego paradoksy. Styl unikający nauczył go, że bliskość równa się utrata wolności, więc gdy robi krok w twoją stronę, zaraz chce zrobić krok w tył, to nie gra, to odruch. Styl lękowy nauczył go, że miłość można stracić w każdej chwili, więc chce potwierdzeń, a gdy ich nie dostaje, wchodzi mu niepokój. Styl bezpieczny łączy ciekawość z zaufaniem i to właśnie ku temu punktowi on dojrzewa, bo prawdziwe zakochanie nie jest ucieczką ani pościgiem, jest zgodą na spotkanie. Zobacz też, jak działa układ nagrody. Na początku silny wyrzut dopaminy sprawia, że chce więcej kontaktu, ale jeśli dostaje go w nadmiarze bez rytmu, układ adaptuje się. Dlatego najbardziej poruszające są sekwencje bliskości i pauzy, napięcia i ulgi, a nie ciągłe stymulowanie. To nie manipulacja, to neurobiologia, która kocha rytm. Jego umysł przy tej osobie zaczyna inaczej kodować przyszłość, pojawia się myślenie prospektywne. Decyzje nie są już o tym, co jutro, ale o tym, kim się stanę, jeśli z tobą zostanę. Dlatego w prawdziwym zakochaniu rośnie odpowiedzialność, bo uczucie zmienia tożsamość, a tożsamość zmienia wybory. Nie zapominajmy też o somatycznych znacznikach. Ciało zapisuje emocje w postaci mikrosygnałów, dlatego on wie, choć nie wie skąd, że przy tobie jest bezpiecznie lub że musi zwolnić. Czasem nazwie to intuicją, czasem rozsądkiem, ale to ślad, który zostawia mieszanka neurochemii i doświadczeń. A teraz najważniejsze. Mężczyzna zakochany nie ucieka od emocji. On ucieka przed tym, że może je stracić. Dlatego zanim otworzy drzwi szeroko, sprawdza, czy zawiasy Wytrzymają, czy dom się nie zawali. Jeśli wycofuje się na chwilę, to po to, by jego ego zdążyło dogonić serce. Jeśli wraca, wraca bardziej świadomy, a gdy zostaje, to już nie po to, żeby coś wziąć, tylko po to, żeby coś zbudować, bo biologia rozpala ogień, ale psychologia daje mu kształt, a dusza nadaje kierunek i właśnie na tej osi, ciało, umysł, dusza. Zobaczysz, jak chłopak staje się mężczyzną, a fascynacja dojrzewa w miłość. Zakochanie w mężczyźnie nie przychodzi spokojnie. Ono wchodzi jak nieproszony gość, przewraca porządek, łamie logikę, zrzuca maski, które latami nosił bez refleksji. To moment, w którym coś się w nim budzi, ale jeszcze nie potrafi tego nazwać. Mówi sobie, że to tylko fascynacja, że to chwilowy błysk, że ma nad sobą kontrolę. Ale jego ciało już go zdradza. Zaczyna oddychać inaczej, płycej, szybciej, jakby jego własne ciało reagowało na obecność kobiety, zanim jego rozum w ogóle dopuścił to do świadomości. Jego ton głosu mięknie, oczy stają się uważniejsze, spojrzenie dłuższe, choć niepewne. Ruchy tracą pewność, którą zwykle ma, bo nagle przestaje grać rolę, staje się prawdziwy. To napięcie między kontrolą a emocją to pierwszy test zakochania. Archetypicznie to wojownik, który całe życie uczył się walczyć i nie okazywać słabości. Ale teraz jego zbroja zaczyna pękać. Nie dlatego, że ją traci, ale dlatego, że w środku coś silniejszego niż ona zaczyna pulsować, uczucie, które nie potrzebuje miecza, tylko odwagi. Kobieta, która się pojawia, nie przypomina nikogo. Nie dlatego, że jest inna, ale dlatego, że przy niej on staje się inny. Jej obecność wywołuje w nim niepokój, który nie boli, ale porusza. Nie może przestać o niej myśleć, choć udaje, że nic się nie dzieje. Próbuje zagłuszyć emocje, wchodzi w pracę, trening, zajmuje myśli, ale każde wyciszenie przynosi ten sam obraz, ten sam głos, to samo uczucie. Chaos, który odczuwa, nie jest błędem, to przebudzenie. Bo dopiero gdy stare struktury w nim pękają, może poczuć coś prawdziwego. To wewnętrzne rozdarcie jest pierwszym znakiem zakochania, nie wtedy, gdy wszystko jest proste, ale wtedy, gdy wszystko zaczyna się komplikować. Bo prawdziwe uczucie nie przychodzi w spokoju. Ono przychodzi w chaosie, który domaga się prawdy. To moment, w którym serce mówi jedno, a ego drugie. Serce szepcze: to jest to, a ego odpowiada: nie teraz, nie tak. W jego wnętrzu zaczyna się wojna, której nie widzisz. Wojna między przeszłością a pragnieniem, między rozsądkiem a intuicją, między chłopcem, który się boi, a mężczyzną, który chce kochać naprawdę. I to właśnie ten chaos jest świętym znakiem, sygnałem, że zaczyna się coś, czego nie da się już zatrzymać. Zakochany mężczyzna tęskni, zanim jeszcze zrozumie, za czym tęskni.
To nie jest tęsknota za rozmową, ani nawet za dotykiem. To tęsknota za energią, za stanem, który czuje, gdy jest blisko niej. Za spokojem, który pojawia się, gdy jej głos przenika jego codzienność. Zaczyna zauważać, że wszystko, co wcześniej było zwykłe, nabiera sensu. Piosenka w radiu, zapach, nawet światło o konkretnej porze dnia przypominają mu o niej. Nie dlatego, że ona jest wszędzie, ale dlatego, że jego podświadomość już ją wybrała. Zakochanie to nie decyzja. To proces, w którym jego serce zaczyna reagować szybciej niż rozum. Zaczyna odczuwać obecność kobiety w przestrzeni, której wcześniej nie znał w myślach, w emocjach, w energii. Archetyp kochanka budzi się w nim. Ten, który nie szuka zdobyczy, ale szuka doświadczenia. Nie chce już tylko podziwu, chce połączenia. W jego ciele dzieje się coś nowego, układ nerwowy zaczyna się synchronizować z rytmem jej emocji. W psychologii nazywa się to rezonansem emocjonalnym. To moment, w którym jego układ limbiczny zaczyna reagować na obecność drugiej osoby, nawet jeśli nie jest blisko fizycznie. Dlatego nagle czuje ją w oddali. Czuje jej brak jak ciszę, która ma ciężar. Czuje, że coś w nim się przesuwa, jakby jego świat zewnętrzny przestał być kompletny bez tej energii. To już nie fascynacja. Fascynacja jest głośna, zakochanie jest ciche. Fascynacja jest krótka, zakochanie trwa w tle wszystkiego. W nim rodzi się coś więcej niż emocja, rodzi się świadomość obecności. To pierwszy krok do duchowego połączenia. Jung napisał: miłość to proces indywidualizacji. To spotkanie z własną duszą w ciele drugiej osoby. I właśnie to się w nim dzieje. Kiedy ją czuje, zaczyna spotykać własną głębię. Zaczyna dostrzegać, że ta kobieta nie tylko go pociąga, ona go zatrzymuje. W jej obecności zaczyna słyszeć siebie. A to jest dla niego nowe. Bo całe życie uciekał od ciszy. Teraz cisza przy niej staje się przyjemna. To znak, że jego dusza zaczyna się otwierać. Że serce i ciało zaczynają mówić tym samym językiem. I choć jeszcze tego nie rozumie, choć wciąż walczy z myślą, że to za szybko, że to niemożliwe, jego dusza już wie. Ona wie, że to połączenie ma sens. I że ta obecność nie jest przypadkiem. To echo jego własnej tęsknoty, która wreszcie znalazła odpowiedź. To jeden z najbardziej niezrozumianych momentów w relacji. Kobieta często myśli, że on się odsuwa, bo stracił zainteresowanie, że emocje wygasły, że coś się popsuło. Ale prawda jest znacznie głębsza. Gdy uczucie w mężczyźnie zaczyna rosnąć, jego psyche nie potrafi tego przyjąć wprost. To, co w kobiecie płynie naturalnie, w nim musi zostać zrozumiane, uporządkowane, nazwane. Mężczyzna, który zaczyna naprawdę czuć, nie ucieka dlatego, że nie chce. Ucieka dlatego, że nie potrafi jeszcze udźwignąć intensywności, jaką to uczucie niesie.
Jego system emocjonalny jest zbudowany inaczej. Kobieta jest oswojona z przepływem emocji, mężczyzna z kontrolą. Dlatego gdy w środku wybuchają uczucia, których nie da się kontrolować, jego pierwszym odruchem jest dystans. To nie chłód. To obrona. To próba zrozumienia, co się z nim dzieje, zanim pozwoli temu naprawdę się wydarzyć. Jego umysł zaczyna analizować, dlaczego akurat ona, czy to prawdziwe, czy to tylko moment. I właśnie te pytania, które dla kobiety mogą brzmieć jak wątpliwość, dla niego są sposobem przetwarzania emocji. Bo on musi nadać temu sens, zanim się w tym rozpuści. Kiedy czuje za dużo, jego psychika potrzebuje przestrzeni. To jak otwarcie okna w zbyt dusznym pokoju, nie po to, by wyjść, ale żeby złapać powietrze. W jego świecie emocje są jak woda. Jeśli przychodzą zbyt gwałtownie, boi się, że utonie. Dlatego cofa się, by sprawdzić, jak głęboko może wejść. To nie ucieczka przed tobą. To ucieczka przed własnym zagubieniem. Racjonalna część jego psychiki próbuje odzyskać kontrolę nad tym, co niepojęte. Włącza się wewnętrzny strażnik, który ma za zadanie chronić jego ego przed czymś, co uzna za zbyt duże, zbyt ryzykowne. Ale to, co wydaje się chłodem, jest w istocie procesem integracji, momentem, gdy serce i umysł zaczynają negocjować nową prawdę. On nie znika, by cię zranić. Znika, by sprawdzić, czy to, co czuje, jest prawdziwe, czy tylko projekcja, emocjonalny impuls, złudzenie, które przeminie. Bo mężczyzna nie zakochuje się w słowach. On zakochuje się w ciszy po nich. W przestrzeni, w której nie musi nic mówić, a i tak wie. W spokoju, który zostaje, gdy znikają słowa, a zostaje tylko energia. To w tej ciszy jego uczucia się klarują. Psychologicznie to mechanizm samoregulacji emocji, naturalny proces, w którym psyche chroni go przed przeciążeniem. Kiedy emocje stają się zbyt intensywne, jego umysł potrzebuje chwili, by zintegrować to, co czuje, z tym, kim był do tej pory. Bo zakochanie to nie tylko fascynacja nową osobą, to konfrontacja ze zmianą własnej tożsamości. Dla kobiety wygląda to jak obojętność, ale w jego wnętrzu to właśnie wtedy dzieje się najwięcej. Analizuje każdy moment, każde słowo, każdy gest. Wraca myślami do drobiazgów, które inni już dawno by zapomnieli. Odtwarza sytuację, testuje w głowie scenariusze, sprawdza, czy uczucie, które czuje, to coś, co można zatrzymać, czy coś, co trzeba puścić wolno. Właśnie wtedy jego dusza najgłośniej mówi, ale jego usta milczą. Kiedy wraca, wraca inny. Już nie ten, który się wahał. Wraca bardziej świadomy, spokojniejszy, bardziej obecny.
Bo jego emocje przeszły przez filtr świadomości. Już nie są chaotycznym impulsem, stają się wyborem. To ten moment, w którym mężczyzna przestaje tylko czuć, a zaczyna rozumieć, co czuje. I dopiero wtedy może kochać naprawdę. Bo jego wycofanie to nie koniec. To przejście. To etap, w którym miłość przestaje być ekscytacją, a staje się procesem. Gdy nauczy się wracać, nie po emocje, ale po spokój, wtedy wiesz, że to prawdziwe. Kiedy mężczyzna naprawdę się zakochuje, jego słowa zaczynają tracić znaczenie, a gesty zyskują głębię. To, co kiedyś było tylko zwykłym ruchem odruchowym, niezauważalnym, teraz staje się świadomym symbolem. Już nie mówi, że się stara. On po prostu to robi. Pomaga bez proszenia, zapamiętuje szczegóły, które powiedziałaś mimochodem, dba o to, byś wróciła bezpiecznie, byś się nie przemęczała, byś miała ciepło, kiedy zmarzniesz. To nie są tylko drobne rzeczy, to język, w którym wyraża miłość. W męskiej psychice gest jest czymś więcej niż słowo, bo słowa można wypowiedzieć bez emocji, a czyn zawsze coś kosztuje. Dlatego, gdy mężczyzna zaczyna inwestować energię, czas, uwagę, robi to, bo naprawdę czuje. Właśnie wtedy rodzi się w nim spójność, to, co mówi, zaczyna pokrywać się z tym, co robi. Nie jest już rozbity między światem emocji i rozsądku. Znajduje równowagę. Zamiast wielkich obietnic daje stabilność, zamiast planów obecność. Archetypicznie to moment, w którym wojownik staje się królem. Już nie potrzebuje rywalizować, nie musi udowadniać swojej wartości przez dominację. Zaczyna prowadzić, ale nie przez siłę, przez obecność i odpowiedzialność. Zaczyna rozumieć, że prawdziwa miłość nie wymaga mocy, wymaga odwagi, by być. Kiedy mężczyzna dojrzewa do tego etapu, jego miłość przestaje być emocją, a staje się zobowiązaniem wobec samego siebie. On już nie kocha dlatego, że musi, ani dlatego, że się boi stracić. Kocha, bo to jego wybór, bo czuje, że to jego miejsce. Troska, cierpliwość, uważność to nie zachowania z obowiązku. To przejawy przemiany. On nie mówi kocham cię, on to robi. Przez obecność, przez codzienność, przez to, że staje się lepszym człowiekiem, nie dlatego, że tego od niego wymagasz, ale dlatego, że przy tobie chce. Psychologicznie to moment, w którym miłość zostaje zintegrowana, internalizacja uczucia. To znaczy, że przestaje być czymś z zewnątrz, a staje się częścią jego tożsamości. Nie potrzebuje już twojego potwierdzenia, by wiedzieć, że to prawdziwe. Nie szuka emocji, bo znalazł sens. I w tym sensie, kiedy mężczyzna zaczyna działać w zgodzie z tym, co czuje, gdy jego słowa i czyny tworzą jedność, to znak, że jego serce naprawdę się zakorzeniło. Nie jest już z tobą, bo cię pragnie. Jest, bo czuje, że to właśnie tu, przy tobie, jest jego dom. Zakochanie mężczyzny dojrzewa w ciszy.
Po burzy emocji, po chaosie myśli, po lęku przed utratą kontroli przychodzi spokój. I ten spokój jest najczystszą formą miłości. Kiedy mężczyzna zaakceptuje, że uczucia nie są zagrożeniem, ale drogą, jego serce wreszcie się uspokaja. Już nie musi udowadniać, nie musi analizować, nie musi walczyć. Po prostu jest. Nie potrzebuje cię mieć, by cię czuć. Nie musi cię szukać, bo w środku wie, że nie może cię zgubić. To moment, w którym zakochanie zamienia się w dojrzałą miłość, nie gwałtowną, nie niepewną, ale spokojną, głęboką, świadomą. Ten etap jest czymś więcej niż emocją. To stan obecności. Archetypicznie to moment, w którym rodzi się mędrzec, ten, który już nie potrzebuje reagować, by czuć. Zrozumiał, że prawdziwa siła nie leży w kontroli, ale w zaufaniu. Że miłość to nie napięcie, lecz harmonia. Wcześniej kochał przez działanie, teraz kocha przez bycie. Bo spokój, który pojawia się w nim po wszystkim, nie jest obojętnością. To jest cisza człowieka, który wreszcie przestał się bać. W jego oczach pojawia się miękkość. W gestach pewność. W słowach mniej chaosu, więcej prostoty. To moment, w którym nie szuka już ekscytacji, tylko znaczenia. Już nie potrzebuje, by uczucie go napędzało, ono go ugruntowuje. Psychologicznie to etap integracji emocjonalnej, kiedy emocje przestają być impulsem, a stają się częścią jego osobowości. Wtedy zaczyna rozumieć, że miłość nie jest zewnętrznym doświadczeniem, ale lustrem, w którym widzi siebie. Jung napisał: to, co kochasz, mówi ci, kim jesteś.